Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej Głowie zaprasza do uczestnictwa w nowennie do Świętego Ojca Pio. Pobożna duszo, a teraz wycisz się i wzbudź intencję, o którą będziesz prosiła dobrego Boga, za świętego padre Pio W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dzień trzeci. Prawy ojcze Pio, kochasz bardzo naszą najświętszą matkę, która codziennie obdarzała cię łaskami i pociechami. Błagamy Cię, módl się za nami do najświętszej matki. Przekaż w jej ręce szczerzy żal za nasze grzechy i modlitwy o poprawę, aby jak w kanie galilejskiej. Jej syn powiedział tak, oraz żeby imię nasze zostało wpisane do księgi Życia wiecznego. Maryja jest jak gwiazda, która rozświetla nasze ścieżki, i to ona pokaże ci bezpieczną drogę do Ojca Niebieskiego Ona będzie kotwicą, do której przylgniesz w godzinie zwątpienia. Ojciec Pio. Każdego dnia nowenny modlimy się koronką do najświętszego serca Pana Jezusa, którą polecał swoim duchowym dzieciom święty Ojciec Pio. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O mój Jezu, ty powiedziałeś: zaprawdę mówię wam, proście, a utrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a będzie wam otworzone. Wysłuchaj mnie, gdyż pukam, szukam i proszę o łaskę. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Najświętsze serce Jezusa. Ufam Ci i w Tobie pokładam nadzieję. O mój Jezu, Ty powiedziałeś: zaprawdę mówię Wam, o cokolwiek będziecie prosić. Ojca, w imię moje, dawam. Wysłuchaj mnie, gdyż proszę ojca w twoje imię o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię twoje, przyjdź królestwo twoje, bądź wola twoja, jako w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała ojcu i synowi i Duchowi Świętemu. Jak, Jak była na początku, początku, teraz i zawsze i na, na wieki wieków. Amen. Najświętsze serce Jezusa, ufam Ci i w Tobie pokładam nadzieję. O mój Jezu, Ty powiedziałeś, zaprawdę mówię Wam, niebo i Ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Wysłuchaj mnie, gdyż zachęcony Twoimi słowami proszę o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, Święć się imię Twoje, przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi Duchowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i, teraz i zawsze napieram. i na wieki wieków. Amen. Najświętsze serce Jezusa, ufam Ci i w Tobie pokładam nadzieję. O najświętsze serce Jezusa, dla którego jest niemożliwe tylko to, aby nie mieć litości dla strapionych. Dlatego miej litość nad nami, biednymi grzesznikami, i udziel nam łask, o które Cię prosimy, za pośrednictwem niepokalanego serca Maryi, Twojej i naszej czułej matki. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie słodyczy i nadziejo nasza witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy Synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez Prze dole. Przeto rędowniczko nasza, One miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Do ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością błagamy również o Twoją opiekę. Przez miłość, która łączyła Cię z niepokalaną dziewicą Rodzicą, i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo. Które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym stawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej Rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędu i zepsucia. Potężny wybawco nasz, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które zagrażało jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie. I osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Święty Ojcze Pio, módl się za nami.